Moje kochane wiedźmy, zapraszam do mojego kręgu magicznego. Nie ma wpisowego, nie ma nic. Po prostu będziemy się spotykać co jakiś czas w kręgu magicznym. Będziemy się nazywały dziedziczkami magii. Będą różne rytuały, spotkania, nauka magii, wspólnie spędzony czas, w lato różne ogniska, różne oczyszczania. Będzie system w tak jakby takiej inicjacji, w zależności od Waszych umiejętności, Waszych chęci. Zapraszam serdecznie do wpisowego u mnie, to znaczy to nie chodzi o pieniądze, tylko po prostu napiszcie do mnie, że chcecie. Im nas więcej, tym lepiej. Spotkania będą organizowane u mnie w domu, będziemy wynajmować jakieś sale na różnego typu zajęcia, ale też wchodzi w grę plener, gdzie będziemy po prostu sobie korzystały z przestrzeni Matki Ziemi i będziemy się wspierały. Będą fajne zajęcia, fajne warsztaty w międzyczasie, fajnie, mam nadzieję, tak, bo nie wiem, czy się uzbiera taka grupa, ale myślę, że warto by było po prostu zrobić takie spotkania wszystkich sióstr, które po prostu zajmują się magią, są chętne i szukają takich bratnich duszy. Więc myślę, że nas będzie więcej. No ale zgłaszajcie się, tak? Zgłaszajcie się, zrobimy jakiś taki krąg magiczny, fajny nasz. Pozdrawiam serdecznie, wróżka Aiszka. Pa, pa!